Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj porządna robota. Będziemy sobie wymieniać półośkę, bo są wibracje. Jak go kupiłem, to miał zniszczoną osłonę przegubu. I myślę, że to, że ja założyłem tą osłonę, to już może było za późno i od tego przegubu podejrzewam, że wibracje podczas szybkiej jazdy. To nie koła, bo koła były dwa komplety używane, trzeci komplet opon i to jest zawsze to samo, także to na pewno nie to. No, bierzemy się. Ściągnę sobie od razu dolot, bo będę spuszczał olej ze skrzyni, później trzeba go napuścić z powrotem. Ja oczywiście będę wlewał nowy, mimo że już spuszczałem rok temu, ale ja nie będę się tam bawił w jakieś odzyskiwanie oleju. To też nie jest majątek. Dolot trzeba zdjąć. To jest na wsówkę. Tutaj się trzyma na jedną śrubę i tutaj mamy opaskę. Tam o. I to jest ta robota, jeśli chodzi o zdjęcie. Aha, jeszcze tu odma jest na klik. Dobra. Dolot zdjęty. Tutaj na dole jest sobie taki koreczek czarny, to jest odpowietrznik skrzyni biegów, to jest manual pięciobiegowy, ale w sześciobiegowym jest to samo. Jakbyście mieli HDI. I tu będziemy wlewać później, po zakończonej pracy, nowy olej do skrzyni. Dobra, musimy się dostać do piasty. Ściągamy koło. 400 N, elektryczny klucz. Kupiłem kiedyś w Julii chyba za 150 zł i się sprawdza już parę lat, także jakbyście się zastanawiali, to jak nie macie pneumata, to taki elektryk też nawet daje radę. Dobra. Do ściągnięcia mamy nakrętkę półosi. Tu jest zabezpieczenie, trzeba je wyjąć. Ale najpierw będziemy wylewać olej ze skrzyni. Dobra, korek nie jest w zbyt przyjemnym miejscu, bo on jest tutaj. Jak wam to pokazać? A to jest ten korek. Będzie leciało po wózku. A oni tam w sumie nie szkodzi, ale żeby było wygodniej tu klucz włożyć i ten odkręcić, to możecie sobie od razu już tutaj tą śrubę poluzować i wtedy silnik sobie będzie wisiał i przód, tył pracował, także można sobie odchylić go do przodu i dostęp do tego korka od skrzyni będzie trochę lepszy. No i poszła śruba, nasadka 16 i teraz silnik jest taki bardziej, można sobie go odgiąć i dostać się do korka. A jakbyście się zastanawiali, jaki tutaj jest klucz, to jest to kwadrat, rozmiar 8.
Zawleczka zdjęta. To jest prosta robota, podważacie śrubokrętem. I <clears throat> nasadka 35 w moim przypadku, czasem jest 34. 35 w moim przypadku i będziemy się z nakrętką półosi bawić. Jak nie macie żadnego pneumata, to bez rurki to w ogóle nie podchodźcie. Bez przedłużki, bo nie odkręcicie zwykłym kluczem. Przy odkręcaniu, jak macie kogoś do pomocy, to niech wciska hamulce. A jak nie macie, to sobie możecie tak śrubokręt między te ząbki w środku tarczy wsadzić, żeby to się zaparło i żeby wam tu nie pracowało wszystko, nie? Dla bezpieczeństwa auta też. No i teraz uwalniamy MacPhersona. Śruby 18, tu mamy dwie, ale potrzebujecie dwa klucze, bo wam się będzie obracało, musicie sobie zblokować z drugiej strony. No i dobra, MacPherson odpięty, teraz trzeba tak manewrować, sobie odchylać i wyciągać półoś, żeby ją wydostać tutaj stąd, z piasty. Tutaj przy manewrowaniu musicie uważać na przewód hamulcowy. On tutaj już jest bardzo napięty. Ja musiałem sobie poluzować tą o dziesiątkę nakrętkę, żeby ten uchwyt, który trzyma przewód, trochę mi się jeszcze odsunął i żebym mógł tą półoś wyjąć, ale półoś z tej strony już mamy wolną. Teraz tam jeszcze. No okej, mamy tutaj dwie nakrętki 11 do zaatakowania. To są takie piny, które trzymają łożysko półosi i tylko to jeszcze trzymają tak naprawdę na miejscu. Dobra, i tu jest ten pin. One są skierowane normalnie ku łożysku, a żeby wyjąć półoś, to trzeba je wysunąć. Wysunąć do zewnątrz. Tam. I ten pin, który idzie w tę stronę, odchylić do zewnątrz, żeby uwolnić właśnie. Tak jak tutaj półoś i możemy próbować ją wyjąć. Oczywiście półoś wam nie wyjdzie tak łatwo, więc trzeba ją tutaj, zapierając o obudowę, próbować jakąś breszką, czymś takim wypychać. Tylko nie opierajcie się o tą poduszkę, o tą łapę, bo gumę porwiecie sobie po prostu niepotrzebnie. Także tu trzeba walczyć, ona tak łatwo nie wyjdzie. I co? I mamy bandytę. Jest wyjęta. Szczerze mówiąc nie wiem, czy to przegub powoduje te wibracje, czy nie. To taki był mój strzał w sumie, ale łożysko, nie wiem, czy to będzie widać.
Widać? Normalnie luz ma. Nie wiem, czy to nie jest wina łożyska. Normalnie czuję, jak przeskakuje mi pod palcami. No ale półoś mam kupioną już całą, no to już wymienię całą. No a tutaj mamy kwestię wedle waszego uznania. Ja jak robiłem przegub, to ten uszczelniacz wymieniałem półosi. Natomiast ja go wymienię znowu, bo nie chcę sytuacji, gdzie wymieniłem półoś, zaoszczędziłem 20 zł na uszczelniaczu i zaraz będzie mi tu olej leciał. Także ja uszczelniacz znowu wymienię. Dla świętego spokoju po prostu. Proszę bardzo, numery uszczelniacza dla Was. Ja co mogę, to ładuję Corteco. Nigdy się nie zawiodłem. Nie są drogie części, a są bardzo wysokiej jakości. Nie reklamuję, po prostu używam i się sprawdzają. No i mamy nowy uszczelniacz, ładnie siadł, jest tylko trochę brudny. Jak można to zrobić? Można nabijać młotkiem gumowym przez stary uszczelniacz, czyli kładziecie nowy na to stary i delikatnie młotkiem. A możecie, jak nie ma miejsca, tą nakładką, nasadką, co odkręcacie półoś, tutaj jest 35, ona akurat fajnie nachodzi na ten uszczelniacz i delikatnie też młotkiem gumowym. I mamy, tylko umyję i lecimy dalej. Teraz część edukacyjna. Tutaj w ten otwór wchodzi łożysko półosi. I to są te piny ustalające na nakrętkę 11, co wam mówiłem. I teraz tak, one są teraz odwracane do zewnątrz. Matko bosko, co z tym światłem? O, do zewnątrz, nie? A żeby później, jak włożymy już tą półoś, to musimy skierować to w tę stronę do wewnątrz. On wpadnie i to łożysko trzyma w miejscu. Cała filozofia. Bardzo proste rozwiązanie. No dobra, i mamy przygotowany uszczelniacz nowy. Montaż, odwrotna kolejność niż demontaż oczywiście. Czyli tutaj te piny mamy do zewnątrz. Wsuwamy półoś w skrzynię biegów i blokujemy na łożysku, żeby już nam nie wypadła. No dobra, półoś siedzi. Najpierw sobie ją tu wsunąłem, żeby już się oparła w skrzyni w środku. No i później musiałem iść do góry, dopchnąć ją od zewnątrz, bo ciężko tak od środka pociągnąć. Już mamy tu zblokowane te piny. No i będziemy montować półoś z powrotem do piasty. No dobra, półoś siedzi. Półoś kupiłem, tam jest karton niebieski, no to wiecie jaka firma, nie? SKF.
Dostałem nową nakrętkę. Tu sobie na razie tylko złapałem, bo miałem problem, żeby to nakierować. Ale sobie śrubokręta złapałem, pomanewrowałem tutaj. Naprowadziłem tego MacPhersona na miejsce. Zaraz włożę śruby i będziemy to skręcali do kupy. No i MacPherson skręcony. Tutaj trzeba dokręcić, jak poluzowaliście sobie tą nakrętkę. Tą tu. To trzyma ten przewód hamulcowy. I nowa nakrętka SKF-a niestety nie jest 35, jest 32. Ok, koło wróciło na miejsce. Oczywiście przykręcone kluczem dynamometrycznym, nie dowalamy pneumatem, bo potem nikt tego nie odkręci. No i trzeba wlać olej do skrzyni. Tak jak mówiłem, ja się nie bawię w zlewanie starego i wlewanie z powrotem. Mógłbym, bo ma dopiero rok i z, nie wiem, z 6000 km może przejechane. Ściągamy tą czapkę. No i tędy sobie wlejemy olej. Zakręciłem oczywiście korek na dole, żeby nie było, że wleję, a tam spadnie z powrotem. I będę wlewał sobie taki olej, jak producent sobie życzy, 75W80 Total Gear 8. No dobra, 2 litry oleju wlane. Zakładam ten kapturek od odpowietrznika, składam dolot, składam odmę. To muszę przymocować z powrotem zbiorniczek od płynu hamulcowego. No i jazda próbna i zobaczymy, jak to będzie chodzić. No okej, jazda próbna wykonana. Pogoda, jak widzicie, nie pozwala na jakieś wielkie szaleństwa. Ale trochę go tam przypiłowałem na takiej pobocznej drodze. Wnioski są takie, że wibracje nie ustąpiły w 100%, ale myślę, że tak procentowo, jakbym miał powiedzieć, to zostało gdzieś może z 20-30% tego, co było. Czyli jest duża poprawa. Myślę, że winne było właśnie to łożysko na półosi. Ale no jestem zadowolony ogólnie. No półoś jakieś 400 zł kosztowała. Także myślę, że było warto i że teraz będzie śmigać długi czas. O, tak powiem. No i to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki, pozdrawiam Was, cześć.